Alaska, Anchorage, piątek dwudziesta pierwsza trzydzieści czasu polskiego. Trump i Putin siadają do stołu w bazie Elmendorf–Richardson. Start od rozmowy w cztery oczy, potem negocjacje z delegacjami, na koniec wspólna konferencja prasowa. Czas trwania? No to się okaże, wszystko zależy od przebiegu rozmowy. Tematem przewodnim ma być oczywiście Ukraina, do tego bezpieczeństwo międzynarodowe oraz handel i gospodarka. Jak mówią Rosjanie, niewykorzystany potencjał jest spory. Po stronie Moskwy mają być między innymi Siergiej Ławrow, Andrzej Biełousow i Anton Siłuanow. Z Waszyngtonu płynie jasny przekaz. To nie ustępstwo, tylko rozpoznanie bojem. Sekretarz stanu Marco Rubio podkreśla, że Trump chce spojrzeć Putinowi prosto w oczy i sprawdzić, czy deal jest w ogóle możliwy. Co z tego realnie wyniknie? Rozejmowy przełom, czy tylko geopolityczna inspekcja terenu przed długim, długim ciągiem trudnych decyzji, których końca ostatnio w ogóle nie widać. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czego oczekujecie po tym spotkaniu.